Nowy budynek i nowa lokalizacja, właśnie tutaj przy ulicy Zawodzie 24. Jak wiecie, na początku tego roku podpisaliśmy umowę na kolejne wiele, wiele lat, aby móc tutaj doświadczać Bożych przełomów, Bożej obecności i być świadkami 1000 ludzi, którzy będą przemieniani przez Bożą obecność. Za chwilę rozpoczną się prace remontowe, prace adaptacyjne. Wejdą tu ekipy budowlane, które będą przygotowywać, adoptować ten budynek na potrzeby tego, co będzie się tu działo już za kilka miesięcy. I właśnie na tym ostatnim możliwym momencie, kiedy jeszcze się nie rozpoczęły żadne prace, chcemy zaprosić wszystkich z Was na wspólny czas, jednogodzinne spotkanie, wspólny czas modlitwy, uwielbienia i dedykowania tego miejsca Bogu. Nie potrzeba żadnej rejestracji, nie potrzeba żadnych zgłoszeń. Po prostu wszyscy, którzy chcecie, dołączcie. 28 kwietnia o godzinie 18 będziemy mieli godzinne spotkanie, bardzo krótkie, od 18 do 19, już od razu po wydarzeniu Czas Poruszenia. A więc po czasie poruszenia, który kończy się właśnie w sobotę, w niedzielę rano mamy jeszcze nabożeństwo na Global Expo przy ulicy Modlińskiej 6D, a o godzinie 18 zapraszamy wszystkich chętnych, wszystkich z Now Church, wszystkich uczestników Czasu Poruszenia, ale i także wszystkich, którzy są z Warszawy i spoza Warszawy. Każdy jest zaproszony, nie potrzeba żadnej rejestracji. Następnego dnia, 29 kwietnia, także będziemy mieli czas wspólnej modlitwy o godzinie 19. A więc 28 kwietnia godzina 18, 29 kwietnia godzina 19. Warunki survivalowe, co mam na myśli? Sami zobaczcie, nie mamy jeszcze gotowej podłogi, nie mamy jeszcze gotowych krzeseł, nie są zrobione ściany, mamy open space, będzie tu wiele, wiele pracy przez następne kilka miesięcy. Dlatego przychodzimy w kurtkach, nie mamy jeszcze ogrzewania, nie mamy jeszcze krzeseł, nie mamy sceny, a więc warunki survivalowe, ale warto. Czekamy na Was 28 kwietnia o godzinie 18 oraz 29 kwietnia o godzinie 19. Przybędźcie kilka minut wcześniej, ale z płonącymi i gorącymi sercami. Rozpalmy to miejsce dla Boga. Do zobaczenia.